Duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Pierwszego dnia po szabacie, wczesnym rankiem, gdy jeszcze było ciemno, Maria Magdalena udała się do grobu i zobaczyła kamień odsunięty od grobu. Pobiegła więc i przybyła do Szymona Piotra oraz do drugiego ucznia, którego Jezus kochał, i rzekła do nich: Zabrano Pana z grobu i nie wiemy, gdzie go położono. Wyszedł więc Piotr i ów drugi uczeń i szli do grobu. Biegli obydwaj razem, lecz ów drugi uczeń wyprzedził Piotra i przybył pierwszy do grobu. A kiedy się nachylił, zobaczył leżące płótna, jednakże nie wszedł do środka. Nadszedł potem także Szymon Piotr idący za nim. Wszedł on do wnętrza grobu i ujrzał leżące płótno oraz chustę, która była na jego głowie, leżącą nie razem z płótnami, ale oddzielnie zwiniętą w jednym miejscu. Wtedy wszedł do wnętrza także i ów drugi uczeń, który przybył pierwszy do grobu. Ujrzał i uwierzył. Dotąd bowiem nie rozumieli jeszcze pisma, które mówi, że on ma powstać z martwych. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
My jesteśmy świadkami wszystkiego, co zdziałał w ziemi żydowskiej, w Jerozolimie. Bóg wybrał nas na świadków, którzyśmy z Nim jedli i pili po Jego zmartwychwstaniu. Mówi to Piotr. Człowiek, który według takiej czysto ludzkiej oceny z całą pewnością nie nadawał się do roli, którą przyszło mu wypełnić. Prosty rybak, być może nawet analfabeta. Owszem, mający w sobie wiele zapału, ale czasami takiego bardzo krótkotrwałego. Mówił Chrystusowi, że pójdzie za nim na koniec świata, że gotów jest go bronić. Parę godzin później wypowiadał słowa: nie znam go. I trzykrotnie to powtórzył. Jezus już w czasie swojego nauczania wskazywał na szczególną rolę, którą będzie pełnić. Mówił do niego: ty jesteś Piotr, skała, na tej skale zbuduję mój kościół. Ale chwilę potem zaczął też zapowiadać swoją mękę i śmierć i wtedy Piotr zaczął go pouczać: Panie, to co to gadasz? Nigdy to na ciebie nie przyjdzie. I wtedy usłyszał słowa: zejdź mi z oczu, szatanie.
Pozostali. Ten niewymieniony dzisiaj z imienia w Ewangelii to święty Jan. Owszem, jako jedyny miał odwagę pójść pod krzyż Chrystusa, ale był taki moment, kiedy wraz z bratem Jakubem wzięli ze sobą matkę i chcieli sobie posady załatwiać w Królestwie Chrystusa. Po prawicy, po lewicy. A to królestwo, tak jak pozostali, rozumieli bardzo konkretnie, że to tu na ziemi. Bo przecież Jezus dysponuje mocą, uzdrawia, chleb rozmnaża, burzę ucisza na jeziorze. To aby patrzeć, jak przepędzi Rzymian, zbuduje wielki Izrael. Kiedyś wszyscy pozostali pokłócili się, który z nich jest najważniejszy, choć Jezus tak wyraźnie im mówił, że przyszedł nie po to, żeby mu służono, tylko żeby służyć. I gdy przyszła chwila próby, wszyscy pouciekali. A to oni mieli być świadkami zmartwychwstania, czyli najważniejszego wydarzenia, które zmieniało losy świata. Bo po co Chrystus w ogóle przyszedł na ziemię? Niektórzy, czytając powierzchnię Ewangelię, mogliby sądzić, że po to, żeby zaradzić różnym ludzkim bolączkom, no bo właśnie, przecież uzdrawiał, chleb rozmnażał, uciszał burzę na jeziorze. Niektórzy by od Pana Boga przede wszystkim tego oczekiwali i dopiero sobie wtedy o nim przypominają, kiedy w ich życiu coś na tyle się popsuje, że już sami sobie nie radzą. Na co dzień nie jest im potrzebny. Dopiero jak się wszystko wali, nagle Bóg gdzieś się przypomina i jest przywoływany. Owszem, uzdrawiał. Nie wszystkich. W pewnym momencie nawet nie mógł. W swoim rodzinnym Nazarecie. Dlaczego nie mógł? Bo tępe były ich umysły i zamknięte serca. Nie wierzyli. Chleb rozmnożył, nie powtórzył tego następnego dnia. Ludzie poszli i z tego, co Pan Bóg nam dał, przygotowali sobie jak zwykle, własnymi rękami chleb. To, że uciszył jedną burzę, nie oznacza, że zniknęły huragany z ziemi. Nie po to przyszedł. Nigdy tego nie obiecywał. Jak ktoś sądzi, że Chrystus przyszedł po to, żeby naprawiać tę naszą rzeczywistość, że obiecywał jakiś raj na ziemi, to znaczy, że nigdy nie czytał Ewangelii. Nie ma pojęcia o tym, czym ta Ewangelia jest. Nigdy nie spotkał Chrystusa realnego. Niektórzy próbowali w nim widzieć takiego rewolucjonistę sprzed 2000 lat. Oj, gdyby wcielono jego ideę w życie, no to by był raj na ziemi. Nie, on niczego takiego nie mówił. Inni próbowali.
zaprowadzać raj na ziemię, a zazwyczaj doprowadzali do jeszcze większego piekła. Po co przyszedł? Dlaczego? Dlatego, że jest śmierć. Ale śmierć, która nie jest pomysłem Pana Boga. Śmierć to jest nasz pomysł. To jest dzieło człowieka. Wybór człowieka, który przecież był stwarzany po to, żeby być szczęśliwym, żeby nie cierpieć, nie umierać. Tylko uwierzył w pewnym momencie, że sam może być jak Bóg. I odwrócił się od swojego Stwórcy. Jeżeli odwrócił się od źródła życia, to życie musiał stracić. Człowiek odwrócił się od Boga, ale Bóg nie odwrócił się od człowieka. Dlatego przyszedł i stał się człowiekiem, żeby jako Bóg i człowiek ze śmiercią się spotkać. I w tym spotkaniu z nią nie dla siebie, tylko dla nas ją pokonać. I to jest ta dobra nowina. I tego świadkami mieli stać się apostołowie. Tylko musieli przejść taką trudną drogę wewnętrznej przemiany, zrozumieć, że Pan Bóg nie będzie się zachowywał tak, jak oni sobie to wymyślili, jak sobie wymyślili to ich religijni przywódcy, pod dyktando naszych ludzkich pomysłów, według naszych projektów. My ciągle mamy dla Pana Boga takie projekty, co On powinien zrobić. Kiedy coś zaczyna złego dziać się w świecie, tak jak teraz, okrutna wojna, no to też chcielibyśmy, żeby gromy spuścił z nieba na winowajców. Apostołowie też tak chcieli. Kiedy ich nie przyjęto w miasteczku samarytańskim, przyszli do Jezusa: Panie, czy mamy prosić, aby niebo spuściło gromy na nich? Mamy czasami takie pomysły dla Pana Boga. Ale dzięki Bogu Bóg nie działa według ludzkich pomysłów. Działa po swojemu. Na zło nie odpowiada przemocą. Nie próbuje człowieka zmienić na siłę. Kiedy Chrystus już po zmartwychwstaniu spotkał się z Piotrem, nie robił mu wyrzutów, nawet nie zadawał mu pytania, dlaczego ty mnie zdradziłeś, dlaczego się mnie wyparłeś. Zadawał mu zupełnie inne pytanie. Czy ty mnie kochasz?
Trzykrotnie go o to zapytał. Zadziwiającą rzeczą jest, że w Ewangeliach mamy bardzo takie szczegółowe, długie relacje o męce Chrystusa. Czytaliśmy ten tekst w Niedzielę Palmową, Wielki Piątek. Godzina po godzinie, krok po kroku autorzy Ewangelii relacjonują wszystko do momentu śmierci i pogrzebu Chrystusa. A kiedy zestawimy te teksty, które mówią o zmartwychwstaniu, one są takie bardzo skąpe. No wręcz czujemy jakiś niedosyt. No moi drodzy, jeżeli sobie uświadomimy, że w czasach, kiedy ta Ewangelia powstawała, nikomu z tych, którzy wierzyli, nie trzeba było jakichś szczegółowych opisów dotyczących prawdy, że Chrystus żyje, dlatego że ci, którzy to głosili, w pewnym sensie sami byli takimi żywymi księgami. Dla nich to była rzecz oczywista, fakt niezaprzeczalny. Bo to całkowicie zmieniło ich życie. Zrezygnowali ze swojej manii wielkości, z próby sterowania Panem Bogiem. Zrozumieli, o co tak naprawdę Panu Bogu chodzi. Tylko czy my to rozumiemy? Ciągle byśmy chcieli Mu doradzać, jak powinien urządzić świat. Tylko czy słuchamy tego, co ma nam do zaproponowania? Jeden ze starożytnych pogańskich pisarzy, który nie ukrywał, że chrześcijan nie znosi. Uważał, że są zagrożeniem dla tego jego świata, według niego idealnego, zbudowanego na greckiej filozofii, sile rzymskich legionów, rzymskim prawie. No ale nie był w stanie powstrzymać się od zdumienia, patrząc na życie tych pierwszych chrześcijan i wręcz wykrzyknąć w jednym ze swoich pism: patrzcie, jak oni się miłują, patrzcie, jak oni się kochają. Nie słowa, tylko życie tych świadków zmartwychwstania było jakby największym dowodem, że Chrystus zmienił ich całkowicie. Moi drodzy, kiedy dzisiaj każdy z nas bólem serca myśli, też pewnie w nas jest też wiele i złości, oburzenia na to, co się dzieje za naszymi wschodnimi granicami i też lęku, czy sami tego nie doświadczymy. I właśnie też takich pytań, no dlaczego Pan Bóg czegoś z tym nie zrobi?
No to zadajmy sobie pytania, na ile my jesteśmy świadkami zmartwychwstałego Chrystusa. Bo On czegoś zupełnie innego uczył swoich uczniów. Na zło nigdy nie reaguje się złorzeczeniem. Pan Bóg nie próbuje człowieka zmienić na siłę. Pan Bóg chce człowieka zmienić miłością. Jeżeli widzimy to zło, coraz więcej tego zła, to żadną odpowiedzią nie jest złorzeczenie czy przyzywanie gromów z nieba, bo to jest tylko kolejne zło. Jedyną odpowiedzią, jaką świadek zmartwychwstania może dać na taką sytuację, jest więcej dobra. Dlatego dzisiaj świadkami zmartwychwstania Chrystusa są ci, którzy otworzyli drzwi swoich domów dla uchodźców, którzy na każdy inny sposób przychodzili im z pomocą. To są świadkowie zmartwychwstania. Prawdziwi świadkowie zmartwychwstania. Mamy tutaj w naszej parafii. Świadkami zmartwychwstania są nie ci, którzy zastanawiają się, co stracę, kiedy coś dam, tylko co powinienem dać. Bo odpowiedzią na zło, tak jak pokazuje nam Chrystus, jest miłość. Jedyna sensowna odpowiedź. I dziś, kiedy przychodzi nam przeżywać tę uroczystość, która ma wlewać w nasze serca nadzieję, to zadajmy sobie pytanie, ile chcemy tej miłości okazać tym, których mamy wokół siebie. Bo dopiero wtedy będziemy takimi prawdziwymi świadkami zmartwychwstania. Zmartwychwstania dobra w naszych sercach.